Chciałabym Cię serdecznie zaprosić na Tydzień Życzliwości organizowany przez Mindfulness Association Polska. Będziemy przyglądać się życzliwości z różnych perspektyw, różnym aspektom, a ja poprowadzę webinar w temacie, który jest bardzo bliski mojemu sercu, a mianowicie jak życzliwość może wspierać odporność psychiczną nastolatków i młodzieży. Kiedy prowadzę zajęcia z młodymi ludźmi, często na koniec anonimowo odpowiadają na pytania i na pytanie, co wynosisz z tych zajęć, co było dla Ciebie ważne, czego doświadczyłaś, doświadczyłeś. I często pojawia się odpowiedź, mogę być bardziej dla siebie wyrozumiała, nie muszę siebie tak krytykować. Mogę być bardziej życzliwa, życzliwy. I podczas webinaru przyjrzymy się, co to tak naprawdę oznacza, jak funkcjonuje mózg nastolatka, jak regulowane są emocje. Porozmawiamy o presji i jak możemy też wspierać młodych ludzi w tym, żeby dorastali nie tylko w systemie walki, stresu, zagrożenia, ale mieli też więcej dostępu do systemu kojenia, do budowania, do bycia w połączeniu. Zapraszam Cię serdecznie na wszystkie wydarzenia. Mój webinar 26 września. Nazywam się Dorota Piasecka i jestem tutorką Mindfulness Association. Mam nadzieję, do zobaczenia.